W Gramy na Maxa nadszedł czas na recenzję gry wyjątkowej, prostej, dwuwymiarowej, a tak mocno wciągającej, dlatego podczas samej audycji muzyka z Hotline Miami ze względu na to, że ta gra...
Właśnie myślałem już, że się pomyliłeś i myślałeś, że to soundtrack.
Nie, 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 specjalnie.
Ale pasuje, pasuje.
Ta gra mocno nawiązuje właśnie do Hotline Miami, do takich tytułów między innymi jak Joe Danger.
Masz rację.
Z prostych względów jest natychmiastowa, szybka i można się w niej zatracić. Czym jest OlliOlli 2?
OlliOlli 2 to kontynuacja OlliOlli 1.
Dobra. <laughs> Zdziwiłbym się, gdyby było inaczej, to fakt. Natomiast trzeba przyznać, że jest to gra... Następca Tony'ego Hawka to chyba za dużo powiedziane, ale...
Można powiedzieć, że to jest Tony Hawk w 2D.
Tak, to prawda. To jest świetne wypełnienie tej niszy, która została zwolniona po Tonym Hawku, po między innymi Shaunie White'cie i Skate'cie. Długo, długo nic. No i właśnie, czekaliśmy na coś, gdzie moglibyśmy czesać niesamowite kombosy i triki i doczekaliśmy się. Już jakiś czas temu na OlliOlli 1, ale dokładnie 2 tygodnie temu wyszła ta gra w wersji z dwójką na końcu. Usprawniono dużo fantastycznych rzeczy, poprawiono grafikę, ale przede wszystkim dodano manuale, dzięki którym możemy łączyć kombosy i triki. Na czym polega sama OlliOlli? To przede wszystkim krótkie plansze, które będziemy przejeżdżać z punktu A do punktu B, zaliczając po drodze fantastyczne grindy, rewelacyjne skoki i starając nie wpaść się do wody. Starając się nie wpaść do wody. Tak będzie bardziej po polsku.
Do wody też jest i w ogóle nie upaść, bo ta gra, jeżeli nie graliście w jedynkę, to tam nawet same skoki są dosyć trudne, przynajmniej może nie trudne, ale stanowią pewne wyzwanie, bo nawet żeby wylądować, musimy w odpowiednim momencie wcisnąć przycisk odpowiadający właśnie za lądowanie, więc to jest bardzo taka ciekawe urozmaicenie takiej standardowej, niby prostej rozgrywki.
Kiedyś był taki rodzaj gier, to były tak zwane gry wyczynowe. Później ten rodzaj gier po prostu zanikł. Ja pamiętam, że to za czasów Commodore 64 tak mówiło się między innymi na Pitfalla. Przygodowo-wyczynowa gra. Uwielbiałem tego typu tytuły, dlatego i w OlliOlli 2 wsiąkłem. Oj, jak śliwka w kompot wpadłem po prostu i zostałem tam na długo. Całe sterowanie uproszczono do lewego analoga, gdzie za pomocą ćwierć kółek, pół kółek i różnego rodzaju powrotów będziemy robić fantastyczne triki, takie jak heelflip, varial, kickflip, zwykłe kickflipy, proste flipy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast za pomocą przycisków L i R będziemy jeszcze urozmaicać te triki o dodatkowe specjalności, a także będziemy dodawać obroty w lewo lub w prawo, spiny różnego rodzaju, więc taki kickflip 360 spin jest bardzo prosty do zrobienia, wystarczy zrobić dół przód na analogu i przytrzymać chociażby przycisk R. Natomiast trzymając przycisk R, robiąc dół przód, mamy już coś zupełnie innego. Te dwa przyciski, jedna gałka oznaczają ponad 40 trików. Plus jeszcze do tego dodajmy tę gałkę do wykorzystania podczas różnego rodzaju zjazdów, do robienia grindów. Grindów mamy W prosty sposób 4, plus jeszcze z dodatkiem przycisku L, przycisku R i przycisku LR naraz. Ja wiem, że to brzmi bardzo skomplikowanie, ale jest niesamowicie proste. Sama trudność polega na dokładnym timingu, o czym wspomniał wcześniej Mateusz, czyli kiedy dolatujemy, upadamy tak naprawdę, spadamy, lądujemy na ziemi, musimy w odpowiednim momencie wcisnąć przycisk X, żeby wylądować. Tyle. I aż tyle.
Tak, mówisz o przycisku X, bo gra na razie ukazała się tylko na PlayStation 4 i PlayStation Vita i bodajże PlayStation 3 także.
To jest genialne. Mhm.
Ale też warto zaznaczyć, że gra jest tak fajnie skonstruowana, że od samego początku może samouczek nie jest jakiś super rozbudowany, ale w każdej chwili możemy sobie zajrzeć na listę trików, więc to jest bardzo wygodne.
To, co mi się podoba w tej grze, to natychmiastowość. To znaczy, nie udał nam się pierwszy trik, a chcemy zrobić przejazd idealny, wciskamy przycisk trójkąt i od razu bez żadnego loadingu zaczynamy od samego początku.
Tak jest, to jest bardzo fajne.
I to jest też największa wada tej gry. Przyzwyczajony jestem, bo pogrywam sobie co jakiś czas w Tony'ego Hawka w stare części. Przyzwyczajony jestem, że trójkąt służy do grindowania i slajdowania, czyli do pocierania deską o jakąś rurkę, żeby nabijać kolejne punkty. Więc często, kiedy miałem nabity naprawdę niesamowicie duży mnożnik, wciskałem trójkąt i bez żadnego pytania resetowałem level.
Oj, to złe przyzwyczajenie bardzo przy OlliOlli 2.
Tak. Tak, bardzo złe przyzwyczajenie, ale trzeba to z siebie, że tak powiem, wyzbyć. No, po prostu musimy dużo pograć. Na początku rzeczywiście triki sprawiają nam trudność, ale po jakimś czasie wsiąkamy w tę grę tak mocno, że nawet wyższe kombosy nie sprawiają nam problemu. To, co jest fajne, to 25 plansz ułożonych filmowo, tak jak w jakimś Joe Danger, że jesteśmy na planie filmu, ale w tej grze możemy na przykład umrzeć. Czyli rozbić się i zaczynać od nowa. To nie jest tak, że nagle wstajemy i jedziemy dalej. Nie, nic z tych rzeczy. Tutaj naprawdę można zginąć i musimy restartować cały level zupełnie od początku. To też jest fajne, bo dodaje takiej pikanterii i fakt, że możemy się po prostu przewrócić, wyrżnąć na schodach, powoduje, że już nie jest tak łatwo, że nie jesteśmy tacy bezmyślni i po prostu badamy każdy ruch i staramy się planować kolejne kombosy.
No tak, i to jest, przez to jest większa satysfakcja też przez tą świadomość, że jeżeli tylko popełnimy jakiś błąd, to zginiemy i musimy zacząć od początku. To jest trochę tak jak takie 2D deskorolkowe Dark Souls trochę.
<laughs> Chyba nikt jeszcze nie porównał OlliOlli do Dark Souls.
I też... A widzisz. I też sprawia taką właśnie satysfakcję, że pokonujemy własne jakieś tam ograniczenia, uczymy się cały czas grając nowych trików i udoskonalać siebie samego.
To prawda i jedyne błędy, jakie są, to tylko i wyłącznie wynikają z naszej niedoróbki, <laughs> z tego, że nam coś nie wyszło, to fakt.
No tak, albo że nie poznaliśmy jeszcze do końca planszy danej, więc ale też jest fajne, że te plansze nie są jakieś długie, przesadzone i właściwie przejechać tak normalnie każdą da się w miarę bez problemów, ale żeby już osiągnąć tam wyznaczony limit punktów już po 5 pierwszych planszach, to już jest coraz większe potem wyzwanie.
Tak jest. To już jest problem. To, co mi się podoba, to fakt tych wyzwań znanych z Tony'ego Hawka, czyli na przykład zrób 3 idealne lądowania, zrób dwa na przykład zwykłe slide albo 50-50 rail, które przeskoczą w kickflipa, co już nie jest aż tak trudne, ale bez przesady, mega trudne też znowu nie jest.
Do tego jeszcze zróbmy na przykład combo 25 razy połączone i do tego zróbmy jeszcze wynik 60 tysięcy punktów. Na początek 60 tysięcy punktów to jest całkiem sporo, ale kiedy pokonamy planszę na 5 gwiazdek, odblokowuje nam się wersja Pro. Oj, i tam już wynik 1 600 000 punktów to już jest coś i to jest naprawdę wtedy trudne i to jest totalne wyzwanie, to mi się bardzo podoba. Mamy także specjalne tryby takie jak Daily Spot i właśnie po prostu spot, gdzie mamy urywek planszy, specjalne miejsce i tam próbujemy w nieskończoność zrobić jakiś trik, a Daily Spot polega na tym, że każdego dnia, i to jest świetne, każdego dnia zmienia nam się miejsce, gdzie, czy Daily Grind na przykład ostatnio był, zmienia nam się miejsce, gdzie robimy długiego grinda i mamy nieskończoną ilość prób, jeżeli chodzi o ćwiczenie, natomiast mamy tylko, jakby to powiedział Eminem, one shot, one opportunity. I tak dokładnie jest. Tylko jedna szansa na to, aby zrobić najlepszego grinda w historii i zapisać się na tablicy wyników. Ja na przykład wczoraj zrobiłem grinda za 68 350 punktów, najlepszy na świecie, 987 tysięcy.
O Boże.
Jak ten chłop to zrobił? Nie mam zielonego pojęcia.
Próbował pewnie cały dzień. Ja tak miałem z pierwszym net levelem, bo kiedy zobaczyłem na końcu planszy, potem pojawiły mi się te wyzwania, które wykonałem tylko jedno, tam patrzę, są jeszcze cztery następne były do wykonania, no to co, zaczynam od początku. I tak spędziłem przy pierwszym levelu chyba pół godziny, żeby wymaksować po prostu i to jest bardzo takie uzależniające właśnie, że chcemy wycalakować wszystkie poziomy.
Mega, mega. Jest naprawdę trudno, a szczególnie, że ta gra jest taka, ma niski próg wejścia, to znaczy łapiemy za konsolę, pierwsze trzy levele zrobimy na 5 gwiazdek, no a potem zaczynają się jaja i nagle pojawia nam się w głowie taka informacja, że Paweł, to jest ten moment, że ty już zupełnie nie wiesz, co robisz, ty naprawdę nie wiesz, jak machasz tą gałką, gdzie wciskasz X, rzuć tę konsolę, zrób herbatę, zrób sobie odrobinę spokoju i ja tak robiłem. Jak ci się podoba graficznie?
Graficznie jest bardzo ładny. To jest moim zdaniem taki pixel art zrobiony w bardzo poprawny i bardzo ładny sposób, że to nie jest... No jest po prostu ładne, nie wiem, to oczywiście są piksele, tak retro oprawa, więc niby każdy może coś takiego zrobić, ale jest coś w tej oprawie takiego, że te tła, wszystko to, co widzimy na tej mapie, sam projekt lokacji, to dodaje uroku i wszystko wygląda świetnie moim zdaniem. Szczególnie właśnie, że jak mówiłeś, jesteśmy na planach filmowych, więc całość jest bardzo różnorodna.
I to mi się także podoba. Natomiast trzeba przyznać, że w porównaniu do części pierwszej mamy tę grafikę jakby taką odświeżoną. Okej, ona jest troszeczkę ładniejsza, ale przede wszystkim jest mniej mroczna, mniej szarawa. Dużo więcej kolorów. To jest na plus. Jeżeli chodzi o muzykę, podobno 8 miesięcy twórcy, około 8 miesięcy wybierali muzykę, tworzyli muzykę do właśnie OlliOlli 2. Ta muzyka nie męczy. W pewnym momencie rzeczywiście staje się już taka, ale po długich godzinach, taka no trochę nieznośna, ale są kawałki, które uspokajają, są kawałki, które po prostu zostają z nami na dłużej, są takie męczące, które... Znaczy właśnie, powiedziałem, że nie męczę, a potem, że są kawałki męczące, no bo nie ma ich tak, dokładnie.
Bo jeżeli już się gra 100 godzin w jedną planszę, to męczy. Tak jest.
Dokładnie, ale na samym początku to będzie tak, że będzie wam ta muzyka świetnie towarzyszyć i nie będziecie chcieli jej w ogóle wyłączyć. OlliOlli 2 to naprawdę dobra gra.
I dostanie ocenę wyższą niż...
I bardzo ładnie ci się zrymowało nawet.
A tak. I dostanie ocenę wyższą niż The Order. To jest niesamowite. Tylko pamiętajcie, że to są dwa różne rodzaje gier, także przesłuchajcie, obejrzyjcie recenzję gry The Order, a potem wróćcie do OlliOlli 2. Dla mnie 8,5 na 10. Porządny tytuł, w który zostaniecie wchłonięci.
Tym bardziej warto zaznaczyć, jeżeli macie subskrypcję PlayStation Plus, no to macie okazję pobrać tę grę właśnie na którąś z konsol PlayStation. Zdecydowanie warto.
<laughs> Zdecydowanie warto. 8,5 na 10 od Gramy na Maxa. To było właśnie OlliOlli 2. Zostańcie z nami.